Zespół Szkół Technicznych imienia profesora Karola Olszewskiego w Sędziszowie Małopolskim zaprasza nowych uczniów w swoje progi. dwudziestego dziewiątego i trzydziestego kwietnia w placówce zorganizowano dni otwarte. Wzięli w nich udział uczniowie, którzy wkrótce staną przed wyborem szkoły średniej. Podczas dni otwartych uczniowie Sędziszowskiego Zespołu Szkół Technicznych prezentowali młodszym kolegom kierunki, jakie będą mieć do wyboru, jeśli zdecydują się na edukację w ich placówce. Dziś wykształcenie zawodowe jest niezwykle pożądane na rynku pracy, dlatego też zainteresowanie szkołą wciąż rośnie. Czym chcecie przekonać do siebie gimnazjalistów, uczniów ósmych klas szkół podstawowych?
Przede wszystkim bogatą ofertą, która jest tutaj na naszym rynku lokalnie rozpowszechniona i znana. Chcemy przekonać również tym, że współpracują z nami liczni lokalni pracodawcy oferujący ewentualną pracę po ukończeniu szkoły, jak również tym, że jesteśmy blisko, że jesteśmy otwarci dla młodzieży, że prowadzimy nabór dla, równocześnie dla absolwentów szkół podstawowych, dla absolwentów gimnazjum, że będziemy kształcić w jednozmianowym systemie zajęć lekcyjnych, że realizujemy projekty, na przykład Zawód z przyszłością, mobilna kadra, mobilni uczniowie, profesjonalny elektryk, w ramach których po prostu nasza młodzież może wyjeżdżać na praktyki zagraniczne, miesięczne, również uczestniczyć w różnych kursach doskonalących, bezpłatnych, jak również odbywać płatne staże. To wszystko oferta dla młodzieży, która jest w naszej szkole.
Na przyszłych uczniów czekają nowe, ciekawe kierunki.
Jest to technik logistyk, technik teleinformatyk i technik reklamy. Wynika to właśnie z zapotrzebowania lokalnego rynku pracy.
Oczywiście w ofercie nie zabraknie cieszących się dużą popularnością kierunków, takich jak technik technologii drewna.
Wybrałem ten kierunek, ponieważ z drewnem mam do czynienia całe życie. Tata jest stolarzem, zawsze mnie to interesowało i tutaj dlatego podjąłem naukę w tej szkole. Kierunek wydaje mi się bardzo ciekawy. Nauczyciel stara się w bardzo interesujący sposób przekazać nam wiedzę. Braliśmy udział w praktykach zawodowych za granicą, w Portugalii do, dokładnie. I w tej szkole naprawdę można dużo się dowiedzieć odnośnie zawodu, który chcemy. Dlatego myślę, że raczej wybrałbym jeszcze raz tak samo.
Jak oceniasz poziom wiedzy, która jest przekazywana, sposób jej przekazywania tu w szkole?
No, na pewno nauczyciele starają się jak najlepiej przekazać wiedzę i jak najbardziej zainteresować uczniów. Mamy różne wyjazdy na pokazy do różny, różnych maszyn, różnych firm. Mamy Przedstawiciele różnych firm przyjeżdżają do nas, do szkoły. Bardzo mamy urozmaicane zajęcia, mamy te teorie, mamy praktykę na warsztatach, także myślę, że jest bardzo ciekawe prowadzone.
Niezmiennie od lat w szkole z zainteresowaniem spotykają się również kierunki związane z elektryką. Na nowych uczniów czeka także kierunek, który pomoże organizować i prowadzić działalność małej firmy oraz analizować rynek pod względem oczekiwań i potrzeb klientów. Oczywiście szkoła oferuje również coś dla pasjonatów mechaniki, a nawet mody. Nie można zapomnieć o techniku usług fryzjerskich, który w Sędziszowskim Zespole Szkół Technicznych realizowany jest od wielu lat z wielkim powodzeniem. W szkole pod okiem nauczyciela wychowania fizycznego Pawła Kardysia można rozwijać również swoje zainteresowania sztukami walki.